Cześć, jestem Sara, pracuję w samorządzie od 4 lat, pełnię funkcję prezesa Śląskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej. A przy okazji oczywiście jestem lekarką weterynarii i pracuję na co dzień w inspekcji weterynaryjnej. Doświadczenie, które zdobyłam przez te 4 lata, pozwoliło mi dojrzeć, jakie kompetencje ma samorząd, ale jednocześnie też jakie ma ograniczenia. Na podstawie zebranych danych okazało się, że część szczególnie młodych lekarzy myli inspekcję weterynaryjną z samorządem. To są dwie bardzo różne instytucje. Inspekcja weterynaryjna to jest organ publiczny, zależny od działania oczywiście rządu. Natomiast samorząd zawodowy to jest ciało, które jest złożone z lekarzy weterynarii i ma całkowicie inne zadania. Trochę podsumowując, inspekcja weterynaryjna prowadzi tak zwany nadzór weterynaryjny nad zdrowiem publicznym, szeroko pojętym, ochroną zdrowia zwierząt i dobrostanem zwierząt. Natomiast Izba Lekarsko-Weterynaryjna czuwa nad wykonywaniem tego zawodu, może konsultować pewne akty prawne, które będą dotyczyć medycyny weterynaryjnej ogólnopojętej, prowadzi rejestry lekarzy i oczywiście w ramach Izby działa Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej i sądy lekarsko-weterynaryjne. Ważne jest też to, że zarówno Izba Lekarsko-Weterynaryjna, jak i inspekcja mogą współpracować między sobą, ale tak jak podkreślałam, są to totalne dwa inne organy. Działania samorządu wynikają z ustawy i są one ściśle określone, więc tak naprawdę każdy lekarz weterynarii może się z tymi zapisami zapoznać i oczekiwać, aby samorząd je realizował. Do zadań samorządu należy między innymi kształtowanie i nadzór nad wykonywaniem, prawidłowym wykonywaniem zawodu. To właśnie samorząd odpowiada za kształt tak zwanego kodeksu odpowiedzialności zawodowej i z tego też rozlicza lekarzy weterynarii poprzez chociażby działalność rzecznika i sądów lekarsko-weterynaryjnych. Samorząd zajmuje się też pomocą koleżeńską oraz może reprezentować interesy zarówno indywidualne lekarzy weterynarii, jak i grupowe. Jeszcze raz zachęcam Was, żebyście spojrzeli do tej ustawy i zapoznali się z tymi zadaniami samorządu. Niemniej ważne są także uchwały, na podstawie których działa samorząd i wymaganie ich przestrzegania spoczywa na każdym lekarzu weterynarii.
Moje doświadczenie bytności w samorządzie pokazało też to, że wielu lekarzy weterynarii oczekuje zbyt dużo od samorządu. Czyli na przykład działania jak organ kontrolny, taki zupełnie wprost, albo wręcz jak organ, tak jak policja. O, chociażby zgłaszane problemy z technikami weterynarii, którzy wykonują tak naprawdę zadania lekarzy weterynarii. Tutaj ważne jest, żeby każdy z nas wiedział, że tak naprawdę odpowiedzialność za technika ponosi dany lekarz i ich nieprawidłowe działanie to jest odpowiedzialność właśnie tego lekarza, który może być za to pociągnięty do odpowiedzialności. W takich sprawach Izba może być pośrednikiem, może być wsparciem, może też zaoferować pomoc prawną, natomiast nie będzie nikogo łapać za rękę ani karać techników, którzy na przykład wchodzą w rolę lekarzy weterynarii. Chociażby w tym konkretnym przypadku pomocą Izby może być napisane w sposób profesjonalny zawiadomienie do organów ścigania, jeżeli Izba będzie miała informacje podparte dowodami, że taki proceder ma miejsce. Z takich tych oczekiwań, z którymi ja się spotkałam w samorządzie, jest to, że Izba na przykład odpowiada za niskie wynagrodzenia lekarzy weterynarii, chociażby tych urzędowych, albo dlaczego nie buntuje się bądź nie przeprowadza strajków. To są też kompetencje, których Izba Lekarsko-Weterynaryjna nie posiada. W tym przypadku także Izba może wspierać takie działania, adresować oczekiwania środowiska lekarsko-weterynaryjnego, ale od wprowadzenia ich w życie bardzo często będzie odpowiednie ministerstwo albo rząd. W przestrzeni weterynaryjnej często pada takie stwierdzenie: niech Izba coś zrobi. Izba, czyli kto? Izba to tak naprawdę to my, czyli lekarze weterynarii, którzy w jakiś sposób chcieli się zaangażować i reprezentować właśnie nasze środowisko. Po tych 4 latach oczywiście jest masę punktów, które chciałabym poprawić, natomiast co było dla mnie ważne wchodząc w samorząd, to to, żeby postrzeganie samorządu się trochę zmieniło. Ja sama wiem, że kiedy nie byłam zaangażowaną lekarką, całkiem inaczej patrzyłam na samorząd i też wiedziałam, co lekarzy jakby boli. Natomiast po wejściu do samorządu było zderzenie z rzeczywistością, ale jednocześnie chcieliśmy wejść do lekarzy, w jakiś sposób usłyszeć ich głos, integrować środowisko i dać poczucie, że naprawdę coś można zmienić. Przykładami chociażby ze Śląskiej Izby będą imprezy integracyjne takie jak Mikołajki, Dzień Dziecka i tu warto też podkreślić, że robimy to w współpracy z Izbą Opolską. Wydarzenia sportowe. Staramy się uczestniczyć w witaniu nowych lekarzy weterynarii w zawodzie, chociażby przez obecność na absolutorium we Wrocławiu. No jesteśmy też obecni przy tych bardziej przykrych wydarzeniach, chociażby przy pożegnaniach lekarzy weterynarii. Staramy się rozwijać komunikację poprzez Newsletter, który pojawia się raz w miesiącu, działa strona internetowa oraz Facebook, a także w sytuacjach, kiedy kontakt jest niezbędny i szybki, działamy też za pośrednictwem SMS-ów. Staramy się też usłyszeć głos każdego z naszych członków i może go zaprezentować zarówno na posiedzeniach Rady, bądź na zjazdach okręgowych lekarzy weterynarii za pośrednictwem właśnie swojego delegata. Czyli znów chciałabym podkreślić, że tegoroczna nowelizacja zmian w ustawie o działaniach izb lekarsko-weterynaryjnych pozwoliła na to, aby więcej osób miało szansę zaangażować się w pracę samorządu. Przed nami wiele wyzwań, medycyna weterynaryjna ciągle się zmienia i od Was zależy, czy wykorzystacie tę zmianę w ustawie, chociażby przez to, żeby pojawić się na spotkaniu rejonowym.